Cześć, witam Was ponownie po dłuższej przerwie na kanale Swim Bike Run oraz na Piąty Styl. Chciałem Wam troszeczkę opowiedzieć e, o tym, jak przeżyłem ostatnie zawody pięćdziesiąt jeden pięćdziesiąt e, w Warszawie. E, jak wiecie, pływanie odbyło się bez pianek, co było dla mnie mega pozytywną informacją, że jako pływak dla mnie pływanie open water przy dużych falach i cięższych warunkach e, jest zdecydowanie lepsze niż ubieranie tej pianki. Pływanie poszło bardzo dobrze, dwadzieścia dwie minuty, całkiem dobrze, wydaje mi się, że jak na pływanie bez pianki czas bardzo przyzwoity. Następnym etapem był rower, gdzie tutaj muszę powiedzieć, jechało mi się rewelacyjnie. W połowie trasy stwierdziłem, dobra, no dociskamy ogień, co ma być, to <laughs> będzie, najwyżej mnie odetnie. Więc rower, wydaje mi się, że pojechałem najlepiej spośród wszystkich trzech startów właśnie w tych zawodach. Oczywiście były żele na trasie, na szczęście odbyło się bez przygód i nadeszło kolejne, kolejna dyscyplina, bieganie. No to już tam muszę powiedzieć, pierwszy kilometr, doskonale tempo, pierwszy kilometr cztery minuty, mówię wow, lecę, jest ogień. Bardzo pozytywnie wbiegam sobie tutaj, jak widzimy, na piękny most. Dyspozycja, rewelacja. Nawrotka, zbiegamy, mija drugi kilometr, nadal czuję się bardzo dobrze, trzeci kilometr, już troszeczkę gorzej i na czwartym zaczyna się szok. Odcinanie prądu, ściana, po prostu powstała ściana, ciemno przed oczami, mimo tego, że schładzałem się, yy, zjadłem kolejny żel, nastąpił mega kryzys. Yy, wydaje mi się, że to dlatego, że też za mocny rower i mogłem się zdecydowanie bardziej nawodnić. Yy, to było coś, co spowodowało, że no na myślę pięć sześć minut nie było mi totalnie wyścigu. Jedynym momentem, o którym myślałem, to było to, żeby zejść z trasy, żeby odpuścić. No, byłem, byłem na, na ogromnej granicy bólu, gdzie no, zdarzyło mi się to kilka razy w życiu, choćby raz na treningu w Sierra Nevada, gdzie płynąłem dziesięć razy czterysta kraulem.
I po ostatnim zadaniu, po ostatniej czterysetce prawie zemdlałem. Nogi od razu do góry, mega osłabienie. Oczywiście doszedłem do siebie, ale wiedziałem, że no to już jest ta granica, gdzie no ta czerwona linia, już byłem bardzo blisko jej przekroczenia. Jak mi się udało wrócić, przede wszystkim była nawrotka, było chłodzenie. Bardzo wylałem chyba na siebie trzy butelki wody. Żel, który zjadłem wcześniej, zaczął na szczęście działać i powiał lekki wiatr, który dał mi, dał mi tak jakby znowu silnik zaczął działać. Oczywiście tempo było dużo wolniejsze, bo zszedłem około na trzy, cztery, cztery trzydzieści, cztery czterdzieści na kilometr. No co, jak wiemy, no nie jest super mega szybkim tempem, jeżeli chodzi o, o bieganie. Jest, jeżeli chodzi o wynik samego biegania, to było czterdzieści cztery minuty, które dało sto dwudzieste czwarte miejsce. Albo sto czterdzieste trzecie, jakoś tak. No widać, że bieganie zdecydowanie trzeba poprawić. Yy, kolejne doświadczenia. Yy, nauczyłem się kolejnych rzeczy, że jednak no, no, trzeba zdecydowanie bardziej, warto zwolnić kilka sekund, yy, bardziej zadbać o nawodnienie, o zjedzenie, zjedzenie tych żeli, bo może być później krucho. Gdy dobiegłem do mety, od razu pierwsze co zrobiłem, to zjazd pod daszek do pana z ratownictwa, żeby mi jakoś pomógł. No, czyli oblewanie się zimną wodą, szybki napój energetyczny, po pięciu minutach lód na głowę, po pięciu minutach wróciłem, ale pamiętajcie, trzeba uważać. Yy, od, jeszcze jeden flash, który mi się zwrócił z wyścigu, to było to, jak oni robią tego Ironmana na konie, gdzie są jeszcze cięższe warunki, jest cieplej, wilgotność jest dużo większa. Panowie, ogromny szacun. Nie wiem, czy, czy dojdę do takiego poziomu, żeby zrobić Ironmana na, na porządny wynik, ale być może kiedyś. No dopiero to mój trzeci sezon w triatlonie. Myślę, że progres jest, to najważniejsze. Chciałbym podziękować organizatorom pięćdziesiąt jeden pięćdziesiąt oraz Miastu Stołecznemu Warszawy za zorganizowanie tak super imprezy. S B R Team, bardzo dziękuję. Do zobaczenia w Gdyni. I na sam koniec oczywiście chciałbym podziękować wszystkim kibicom, bo to bez was byłoby zdecydowanie ciężej. Ten doping na trasie biegowej, przynajmniej dla mnie, był ogromną dawką emocji i pozytywnej energii. To dzięki wam dobiegłem. Piona.